Dzień dobry. Witam na kanale Z nauką w domu i trochę poza domem. Dzisiaj chciałbym omówić ważny temat. Temat, który jest palący w ostatnim czasie z uwagi na to, że jest ciepło, a mianowicie jak pozbyć się muszki owocówki. Zacznijmy od tego, że muszka owocówka osiada się na owocach, które kupujemy w supermarketach. Może się trafić tak, że przyniesiemy owoce, które mają jaja tych muszek, no i wtedy problem gotowy. Cała chmara muszek opanuje kuchnię i będzie żerować na jedzeniu, które zostawiacie, bądź też otwartych śmietnikach. Aby pozbyć się muszki owocówki, trzeba przygotować płyn do mycia naczyń i zalać go octem jabłkowym. Smak płynu do mycia naczyń jest dla muszek bardzo przyciągający i normalnym jest, że muszki się na to złapią. Za moment będziecie mieli całą chmarę na dnie tak przygotowanego preparatu. Ale nie wszystkie muszki dają się na to złapać. Większość muszek ma IQ około 18 punktów. No a co z muszkami, które są mądrzejsze? Te mądrzejsze potrafią sięgać swoim IQ do punktów 24. I one już na taki specyfik się nie nabiorą. Dla takich trzeba przygotować łapkę i żółty ser z dziurami. Nawet najmądrzejsza muszka się temu nie oprze. Dziękuję za uwagę.